Witajcie kochani, tu wasza Paulinka Bravo. Trochę mnie tutaj nie było, ale mam zamiar nadrobić stracony czas. Za chwileczkę będę drapać zdrapki, których jeszcze nie drapałam, a były premiery ich. Moi drodzy, mam tutaj zdrapki takie jak na przykład Szalone 20. Nie drapałam tej zdrapki w ogóle. Jestem ciekawa, co tutaj może mi się trafić. Bardzo jestem ciekawa, naprawdę. No i mam tutaj ostatnią zdrapkę, gdzie była premiera, reaktywacja czarnego kota. No i zobaczymy, czy będzie szczęśliwy, czy będzie pechowy ten czarny kot. Może mi się uda go odczarować. Szalonych 20 mam 5 sztuk, a czarnych kotków mam 10. Zanim jednak będę drapać, chciałabym Wam powiedzieć historię, która mi się zdarzyła, zanim jeszcze kupiłam te zdrapki. Otóż w dniu premiery Czarnego Kota, o której <laughs> oczywiście jeszcze nie wiedziałam, spotkałam po drodze, gdy wracałam z pracy, właśnie takiego czarnego kotełka. I wtedy do mnie kot przemówił, wiecie, w swoim języku, takie miał, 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 no to ja mu też odpowiedziałam miał, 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 no i nawiązał się dialog, no i zaczął ze mną iść. Ale po 3 metrach, no chyba zrezygnował z pójścia ze mną dalej, więc wrócił się na swoje miejsce, no gdzie się spotkaliśmy. Ja troszeczkę byłam zaskoczona, no bo wiecie, no, kot ze mną rozmawiał, jeszcze ze mną szedł, no to troszeczkę takie, <laughs> no dziwne było. Ale gdy weszłam do sklepu, gdzie są zdrapki i zobaczyłam czarnego kota, że jest dzisiaj premiera, to oczywiście musiałam je kupić, bo jak dla mnie był to znak. A ja, kochani, w wróżby wierzę, ponieważ ostatnio mi się wróżba spełniła. Wygrałam w konkursie u życiowego doradcy, a całą tą wygraną wywróżyło mi oczywiście ciasteczko chińskie, które zakupiłam na festiwalu Fantasy w Kielcach. Więc chyba trzeba uważać na takie znaki. Kochani, jeszcze przed samym drapingiem chciałabym serdecznie pozdrowić
DDTV V.3. Dzisiaj tylko Ciebie pozdrawiam, <laughs> taki fart. Mam nadzieję, że Twoje marzenia spełnią się i kiedyś dołączysz do grona youtuberów. Trzymam kciuki za to. Pozdrawiam cieplutko.
Zapraszam wszystkich do komentowania tego filmu. No i oczywiście, jeżeli ktoś chce jakieś pozdrowienia ode mnie, to ja bardzo chętnie taką osobę pozdrowię, tylko trzeba mi napisać o tym w komentarzu. Tymczasem życzę miłego oglądania.
No to kochani, zaczynamy drapanie. Może będę tak drapać czarnego kotka i szalone 20 tak na przemian. No później będzie więcej kotełków do drapania, ale to nic. Najpierw zaczniemy od czarnego kota. No i zobaczmy, czy jakaś wygrana się tutaj czai, czy to 13 tysięcy mi wpadnie w ręce. No niestety <laughs> pusta zdrapka, ale może szalone 20 mi tutaj jakąś wygraną da. No kochani, tutaj muszę znaleźć torcik. Tak, torcik muszę znaleźć i wtedy wygram. No i zobaczmy, no <clears throat> moi kochani, już jest jeden torcik, już mam 2 złote, już się zdrapka zwróciła, więc już, no powiem Wam, lepiej się zapowiada to szalone 20, a jak będzie, to zobaczymy. Okej, tutaj jest 2 złote, a czy tutaj, no czy będzie 13 tysięcy, kochani? Tak, jest, po raz pierwszy. No i dalej w ogóle pusta zdrapka, <laughs> nie ma nic. Dobra, patrzymy kolejne szalone 20. Czy będzie szalona wygrana tutaj, moi drodzy, czy też nie? No niestety nie ma. Szkoda, nie ma torcika, <laughs> nie ma się tutaj z czego cieszyć. Czy coś tutaj jest? Nie, nie ma. Kolejny pustak. No nic, no szukamy dalej. Czarny kot, no to powiem Wam, największe mam nadzieję, bo tak jak mówię, wcześniej wygrałam w takim konkursie użyciowego doradcy, a wszystko tutaj mi wywróżyło ciasteczko chińskie. Tu znowu pustka. Myślałam, że ten kot mi po prostu wywróży jakąś wygraną, no bo już w takie wróżby muszę wierzyć chyba i te znaki. <laughs> No nic, zobaczymy. Jeszcze trochę tych zdrapek mi zostało, więc sądzę, że może jeszcze mi się trafi. 13 tysięcy? Ja bym bardzo się cieszyła. O proszę, jest 13, jest 13 złotych też. 13 tysięcy i 13 złotych. 13 tysięcy po raz drugi i pustak. <laughs> No i okazało się, że jest pusto. No nic, szalonych 20, czy jest tutaj torcik? Również tutaj nie ma. A czy tutaj będzie? No niestety pustak kolejny, moi drodzy. No same puste zdrapki mi się trafiały. No szkoda by było, no. Szkoda by było nic nie wygrać fajnego. No ale może tak musi być. Może jak nie teraz, to później jakiś konkret będzie. Tutaj jest znowu pusta zdrapka. No a tutaj może będzie jakiś torcik.
No nie ma, tu nie ma torcika, a po tej stronie, kochani, również nie ma torcika. <laughs> Nie ma torcika, no. Szkoda, wielka szkoda. Kolejny czarny kotełek. Jeszcze mi tutaj zostanie 5 kotełków po nim. Dobra, zaczynam drapać, bo już mi się te szalone dwudziestki pokończyły. No może teraz coś będzie fajnego. Dwie pięćdziesiątki też bym nie pogardziła. Trzynastki są i złotówka, ale no pusta. Pusta zdrapka, no nic, szukamy dalej. Może tutaj coś będzie. Słuchajcie, 13 zł, 200 zł, 13 zł, 50 zł, 2 zł i 50 zł. No i znowu pustak. Ej, <laughs> miało być tak ładnie, a wychodzi jak zawsze. No. No i moi drodzy, czy tutaj coś będzie konkretnego? 50 dwie mam. No i na dwóch pięćdziesiątkach się skończyło, no. Nie ma nic, pustak. Kolejna zdrapka. Moi drodzy, kolejna zdrapka. Może tutaj coś się trafi. Może tu będzie jakaś wygrana. Moi kochani, <laughs> są dwie złotówki, więc możliwe, możliwe. No i wygrałam. Wygrałam wreszcie w czarnym kocie złotówkę. <laughs> Sukces, moi drodzy, sukces. Już mi się zwróciła jedna zdrapka. No właśnie. No może tutaj, o, 13 tysięcy, moje jeszcze dwa razy i dziękuję. No, kochani, 4 złote. O, tu mi się akurat trafiło 4 złote. No wcale nie jest źle. Wygrałam 4 złote w tej zdrapce, więc no super, to mi się podoba. <laughs> Dobra. Kochani, podsumowując, te wszystkie zdrapki tutaj to są pustaki, a tutaj mam 3 wygrane. Tu jest 2 złote, tutaj mam złotówkę, a tutaj 4 złote. W sumie mam tutaj zdrapki wygrane w kwocie 7 złotych. Tak, 7, nie 7. Dobrze mówię, 7 złotych, moi drodzy. Wydałam w sumie 20, więc no, może być. Kochani, <laughs> no cóż mogę więcej powiedzieć. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejny draping. Mam nadzieję, że bardziej szczęśliwy. Pa, pa!